Praecipio tibi, quicumque spiritus immundi. Dominus tui, Angelus prosit, ut per mysteria incarnationis, passionis, mortis, resurrectionis et ascensionis Domini nostri Iesu Christi, per missione Spiritus Sancti.
To, co właśnie zobaczyłeś, jest jednym z niewielu rzekomo prawdziwych przykładów egzorcyzmu, czyli rytuału egzorcyzmu lub wypędzania demonów z opętanej osoby. A ksiądz na filmie to prawdopodobnie najbardziej znany i popularny watykański egzorcysta Gabriele Amorth, którego wspomnienia są podstawą filmu Egzorcysta Watykański lub Egzorcysta papieża z Russellem Crowe w roli głównej. Prawdziwy Gabriele Amorth twierdził, że przeprowadził ponad 160 tysięcy egzorcyzmów, a jednocześnie twierdził, że joga była praktyką satanistyczną, oskarżył Watykan o porywanie dziewcząt na orgie seksualne i że czytanie Harry'ego Pottera zwróciło ludzi do diabła. Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie opowiem, kim naprawdę był ojciec Gabriele Amorth, grany przez Russella Crowe. Opowiem o najsłynniejszych przypadkach egzorcyzmów, które rzekomo przeprowadził, a także o najbardziej kontrowersyjnych wypowiedziach, które wygłosił publicznie. Osobiście jestem sceptycznie nastawiony do tematu egzorcyzmów, ale w tym filmie postaram się bezstronnie przedstawić wszystkie informacje, które zebrałem na temat ojca Gabriela Amortha, a ty sam zdecydujesz, w co wierzyć, a w co nie. Gabriele Amorth urodził się 1 maja 1925 roku w Modenie we Włoszech. Po walce z nazistami po stronie włoskiego ruchu oporu podczas II wojny światowej studiował również prawo i służył jako zastępca przyszłego premiera Giulio Andreottiego w Młodych Chrześcijańskich Demokratach. Później w 1951 roku został wyświęcony na księdza. Jednak przez ponad 3 dekady najsłynniejszy egzorcysta świata nie przeprowadził ani jednego egzorcyzmu. Zaczął to robić dopiero w 1986 roku, kiedy został mianowany uczniem starożytnego watykańskiego egzorcysty, wielebnego Candido Amantiniego. Gabriele Amorth twierdził później, że jego mentor potrafił stwierdzić, czy dana osoba jest opętana nawet na podstawie fotografii. Po śmierci Candido w 92 to właśnie Amorth zastąpił go, wyznaczając początek jego prawdziwej kadencji jako egzorcysty papieża. Warto w tym miejscu zauważyć, że egzorcyzm jako taki był ważnym obrzędem wiary chrześcijańskiej od jej początków. Słowo egzorcyzm pochodzi ze starożytnej Greki i oznacza wiązanie przysięgą. Jest to bardzo stara praktyka, nieodłączna w wielu religiach i kulturach świata. Kapłan, który w rzeczywistości jest pośrednikiem między Bogiem a zwykłym wierzącym, wykorzystuje moc modlitwy w imię Pana i wszystkich świętych, aby przeprowadzić rytuał egzorcyzmu, zmuszając złe duchy do poddania się i opuszczenia ciała opętanego. Przez kilka pierwszych stuleci egzorcyzmy były otwarte dla wszystkich wierzących i odgrywały ważną rolę w przyciąganiu osób z zewnątrz do rozwijającej się wiary. Innymi słowy, był to rodzaj elementu propagandowego, który potwierdzał potęgę Kościoła w walce z szatanem. Wraz z rozprzestrzenianiem się chrześcijaństwa w Imperium Rzymskim, egzorcyzmy ewoluowały z formy charyzmatycznego uzdrawiania świeckich do cudu dokonywanego przez osoby o wyjątkowym duchowym autorytecie. Począwszy od IV wieku, liturgia egzorcyzmów została udoskonalona, gdy wczesny Kościół przejął pełną władzę nad rytuałem. Stosowanie egzorcyzmów rosło i słabło na przestrzeni wieków. W połowie XX wieku wielu duchownych uważało, że Egzorcyzmy nie mają miejsca we współczesnej teologii katolickiej. Na przykład Drugi Sobór Watykański, Międzynarodowa Konferencja Biskupów Katolickich, która odbyła się w latach 60., oznaczała odejście od egzorcyzmów, ponieważ Kościół starał się zmodernizować i stać się bardziej współczesny. Tak więc lata 60. i wczesne 70. były historycznie najniższym punktem w praktyce tego rytuału. Jednak później egzorcyzmy zyskały nowy rozwój i popularność, nie tylko ze względu na premierę filmu Egzorcysta, czyli ten, który wypędza diabła w latach 70. Film został wyreżyserowany przez Williama Friedkina i dystrybuowany przez Warner Brothers. Trudno chyba przecenić wpływ tego filmu na popularyzację i rozwój egzorcyzmów w czasach współczesnych. Sam ojciec Gabriele Amorth wielokrotnie podkreślał, że jest fanem tego filmu i samego reżysera, a tak na marginesie to właśnie reżyser William Friedkin nakręcił film, którego fragment pokazałem na początku. Księża bardzo rzadko pozwalali na filmowanie egzorcyzmów, ale Gabriele Amorth pozwolił swojemu ulubionemu reżyserowi uchwycić ten moment na filmie. W rezultacie Egzorcysta był nominowany do 10 Oscarów, w tym za najlepszy film, ale zdobył tylko 2 z nich. Jednocześnie film przez wiele lat znajdował się na liście 250 najlepszych filmów wszechczasów IMDb. Równolegle z popularnością filmu, działalność katolickich egzorcystów, takich jak Amorth, zaczęła rosnąć i w rzeczywistości odegrała znaczącą rolę w legitymizacji współczesnej praktyki tego rytuału. Rosnąca popularność skłoniła nawet Watykan do opublikowania nowego zestawu wytycznych dotyczących egzorcyzmów w 1998 roku i zwiększenia liczby księży przeszkolonych do radzenia sobie z opętaniem demonicznym. Chociaż wielu duchownych pozostaje sceptycznie nastawionych do tej praktyki, poparcie dla egzorcyzmów jest obecne na wszystkich poziomach Kościoła katolickiego. W ostatniej dekadzie praktyka ta doświadczyła gwałtownego wzrostu popytu na całym świecie. Ogólnie rzecz biorąc, Kościół katolicki dzieli egzorcyzmy na mniejsze i większe. Egzorcyzm mniejszy składa się z sakramentów i błogosławieństw używanych do leczenia wpływów demonicznych. Zazwyczaj kapłan odczytuje modlitwę lub zaklęcie nad pacjentem. Wielki egzorcyzm jest wykonywany tylko wtedy, gdy istnieje oczywisty przypadek demonicznej okupacji. I nie wszyscy kapłani mogą go wykonać, tylko prawdziwi egzorcyści mogą to zrobić. Rytuały te obejmują czytanie psalmów i Ewangelii, recytację specjalnych modlitw egzorcystycznych, użycie wody święconej i krucyfiksu. Egzorcysta może również stosować nakładanie rąk, a także oddychanie na twarz osoby. W większości przypadków Kościół wymaga dokładnych badań lekarskich i psychiatrycznych przed przeprowadzeniem tak poważnego egzorcyzmu. Swego czasu Gabriele Amorth uważał, że potrzeba egzorcyzmów jest tak wielka, że opowiadał się za tym, aby wszyscy duchowni katoliccy mogli odprawiać poważne egzorcyzmy bez konieczności uzyskania pozwolenia. Dodam, że współczesna medycyna uważa opętanie za szczególny przypadek zaburzenia psychicznego. Tak zwani opętani charakteryzują się klasycznymi objawami histerii, zespołu maniakalnego, psychozy, zespołu Tourette'a, epilepsji, schizofrenii czy rozdwojenia osobowości. W przypadku rozdwojenia osobowości np. 29% respondentów alter ego uważało się za demona. Ponadto istnieje forma paranoi zwana demonomanią lub demonopatią, w której pacjent wierzy, że jest opętany przez jednego lub więcej demonów. Naukowcy przypisują niektóre przypadki uzdrowienia takich pacjentów poprzez egzorcyzmy autohipnozie.
Zauważono, że niektórzy ludzie, którzy uważali się za opętanych, w rzeczywistości cierpieli na narcyzm lub niską samoocenę i działali jako opętani przez demona, aby przyciągnąć uwagę. Kiedy opinia publiczna zniknęła, obsesja pacjenta również. W międzyczasie Gabriele Amorth założył Międzynarodowe Stowarzyszenie Egzorcystów na początku lat 90. i został jego długoletnim prezesem. Organizacja ta miała na celu zrzeszenie kolegów po fachu i zapewnienie im wymiany doświadczeń i najlepszych praktyk. Takie nawiązywanie kontaktów między egzorcystami rozpoczęło się później na konferencjach egzorcystycznych, które od tego czasu odbywają się co 2 lata. W 2014 roku organizacja Gabriela Amortha otrzymała oficjalne zatwierdzenie i uznanie ze strony Watykanu. Jeśli chodzi o samego Gabriela Amortha, w szczytowym okresie swojej kariery przeprowadzał do 20 egzorcyzmów dziennie. Amorth twierdził, że egzorcyzm trwał średnio około 30 minut i nie miało znaczenia, czy był przeprowadzany przez telefon, Skype czy osobiście. Nie znalazłem żadnych informacji na temat tego, czy takie sesje były płatne. Znalazłem jednak dowody na to, że w dzisiejszych czasach takie usługi nie są świadczone bezpłatnie. Jest więc prawdopodobne, że w tamtych latach istniała jakaś symboliczna lub nie tak symboliczna zapłata za egzorcyzmy. Według jednego z oświadczeń ojca Amortha przeprowadził on około 160 tysięcy egzorcyzmów, ale zauważył, że tylko mniej niż 100 było związanych z prawdziwym opętaniem demonicznym. W takich przypadkach, według Amortha, opętani wypluwali kawałki szkła lub metalu, płatki róż i inne przedmioty. Jako dowód przechowywał nawet kolekcję plastikowych figurek, gwoździ i kluczy. Powiedział również, że był świadkiem nadludzkiej siły, takiej jak opętanie 11-letniego chłopca, który z łatwością odrzucił 4 mężczyzn. Głównymi oznakami opętania, zgodnie z doktryną katolicką, są sytuacje, w których dana osoba mówi w językach, których nie zna, demonstruje wiedzę o wydarzeniach lub ludziach, których nie mogłaby znać, lub wykazuje siłę fizyczną znacznie wykraczającą poza to, czego można by oczekiwać od jej budowy ciała. Gabriele Amorth twierdził również, że bóle głowy i skurcze żołądka są również objawami obsesji. Twierdził również, że diabeł nienawidzi łaciny i komunikuje się głównie w języku angielskim, nawet jeśli osoba opętana nie zna tego języka. Amorth napisał również, że diabeł nie przestrzega równowagi płci, ponieważ 9 na 10 egzorcyzmów, które przeprowadził, dotyczyło kobiet. Nigdy nie był w stanie wyjaśnić dlaczego, ale podejrzewał, że diabeł chciał zemścić się na dziewicy Maryi. Twierdził również, że kobiety w wieku od 30 do 40 lat były najbardziej podatne na wpływ diabła, ponieważ często chodziły do wróżbitów lub medium i praktykowały magię. Jak już wspomniałem, często publicznie mówił o swoich doświadczeniach jako egzorcysta, co było dość niezwykłe, ponieważ większość egzorcystów nie upubliczniała swojej pracy. Na przykład Amorth powiedział, że kiedyś spotkał demoniczną istotę, która weszła w młodego włoskiego chłopa. Mężczyzna mówił tylko po włosku, ale według legendy, kiedy ojciec Amorth wspomniał imię Jezusa Chrystusa, Włoch spojrzał na niego uważnie i zaczął wykrzykiwać obsceniczne przekleństwa po angielsku. Później, gdy ojciec Amorth powiedział Lucyferowi, by uwolnił mężczyznę, Włoch zaczął lewitować, to znaczy latać w powietrzu. Innym dziwnym przypadkiem wspomnianym przez Amortha była sesja z kobietą, która podczas egzorcyzmów rzekomo wypluła kawałki radia tranzystorowego. Gabriele Amorth tłumaczył dużą liczbę egzorcyzmów i wypędzonych demonów tym, że bardzo często ofiara opętania była swego rodzaju stałym klientem jego ojca i potrzebowała wielu sesji. Twierdził również, że nawet 1000 demonów mogło opętać jedną osobę naraz. Pomimo tej imponującej kariery egzorcysty, ojciec Gabriele Amorth jest również pamiętany ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi. W szczególności w 2012 roku twierdził, że kilku wybitnych włoskich polityków było pod wpływem diabła, a prezerwatywa i telewizja były wynalazkami szatana. Przy innych okazjach twierdził, że włoska telewizja jest zarządzana przez tajny zakon masonów. Rok później, podczas wywiadu w programie La Zanzara, stwierdził, że homoseksualność ma charakter demoniczny. Potępił także jogę, Halloween i książki o Harrym Potterze, ponownie za ich rzekome powiązania z diabłem, a także prezydenta Włoch Giorgio Napolitano za jego rzekome powiązania z masonami. Jednocześnie wielokrotnie twierdził, że zarówno Hitler, jak i Stalin byli opętani przez diabła. Ojciec nie ignorował tematu tatuaży. Uważał, że każdy, kto robi sobie tatuaż, popełnia mimowolny akt satanistyczny, ponieważ atakuje świątynię Boga, którą jest ludzkie ciało. Jednym z jego najbardziej znaczących stwierdzeń było zniknięcie nastoletniej dziewczyny Emanueli Orlandi. Dziewczyna zniknęła w Rzymie w 1983 roku, miała wtedy 15 lat. Emanuela nigdy nie została odnaleziona, a jej zniknięcie stało się wielką tajemnicą i tematem wielu teorii. Ponieważ Emanuela była obywatelką Watykanu, wiele z tych teorii faktycznie wiązało sam Kościół ze zniknięciem. Teoria ta została poparta przez Gabriela Amortha w 2012 roku, który stwierdził, że Emanuela była ofiarą kościelnych pedofilów i została uprowadzona na orgie seksualne. Według niego watykański oficer policji rekrutował młode dziewczyny na imprezy seksualne, a pracownicy nienazwanej zagranicznej ambasady również byli w to zaangażowani. Jednak pomimo tak kontrowersyjnych wypowiedzi i działań, ojciec Gabriele Amorth jest obecnie uważany za jednego z najbardziej popularnych i znanych egzorcystów w Kościele. Pomimo faktu, że często pojawiają się sceptyczne stwierdzenia na temat samej praktyki egzorcyzmów, praktycznie nie ma takich stwierdzeń ani obalających lub demaskujących artykułów lub materiałów na temat samego ojca Gabriela. Większość mediów albo podaje suche informacje na jego temat, albo mówi o jego karierze egzorcysty i przykładach egzorcyzmów. Oznacza to, że praktycznie nie ma krytycznych materiałów dotyczących Gabriela Amortha i jego praktyki egzorcystycznej. I tutaj moim zdaniem są dwie opcje. Pierwsza jest taka, że wszystko, co opowiadał ojciec Gabriele Amorth, jest czystą prawdą. Druga, że autorytet Kościoła i samego ojca Gabriela Amortha zapewnia tym historiom swego rodzaju immunitet informacyjny, a jednocześnie w zdecydowanej większości takich przypadków egzorcyzmów nie ma możliwości przeprowadzenia szczegółowego śledztwa i zebrania faktów. Tym bardziej, że praktyka egzorcyzmów jest obecnie oficjalnie wspierana przez Kościół, choć różni się od tego, co widzimy w hollywoodzkich filmach. Dlatego pisanie lub mówienie rzeczy, które obalają lub zaprzeczają egzorcyzmom, oznacza obalanie lub zaprzeczanie rzeczom, które są oficjalnie wspierane przez Kościół. Mimo to wiele osób uważa, że religia, a w szczególności chrześcijaństwo, ostatnio zatrzymała się w rozwoju. Globalne trendy, które stopniowo zmieniają porządek świata oraz sposób, w jaki żyjemy i postrzegamy rzeczywistość, uderzają w tradycyjne wartości i zasady. Jest to szczególnie widoczne w Europie Zachodniej, gdzie w ciągu ostatnich 10 lat liczba wierzących chrześcijan bezlitośnie spadała. Na przykład według ekspertów do spraw polityki międzynarodowej Ponad 50% Brytyjczyków nie uważa się już za wierzących. Sytuacja jest niemal taka sama w Niemczech, Holandii, Belgii i krajach skandynawskich. Upadek wiary chrześcijańskiej jako jednego z bastionów tradycyjnych, konserwatywnych wartości i instytucji rodziny jest przedmiotem troski Watykanu. Ten spadek wpływu religii na społeczeństwo jest wynikiem zmian pokoleniowych, przemian demograficznych w Europie, rozwoju zaawansowanych technologii i sztucznej inteligencji, szybkiego rozwoju przemysłu kosmicznego i ciągłych konfliktów w Kościele. Upadek chrześcijaństwa wywołuje jednak reakcję tych, którzy się z nim nie zgadzają. Prowadzi to do radykalizacji ruchów chrześcijańskich w krajach, w których wiara nadal jest potężnym narzędziem mobilizacji społeczeństwa i ważną częścią życia ludzi. Na przykład według brytyjskich mediów w ostatnich latach dramatycznie wzrosło zapotrzebowanie na egzorcyzmy. Według księży tylko na Sycylii Watykan otrzymał ponad 400 tysięcy zgłoszeń rzekomego opętania demonicznego w ciągu jednego roku. Liczba wiernych skarżących się na demoniczną aktywność wzrosła również w Stanach Zjednoczonych, Ameryce Łacińskiej, Azji Południowo-Wschodniej i Afryce. Oczywiście pod presją kryzysu gospodarczego, wojen i ogólnego upadku religii część społeczeństwa reaguje zwiększonym popytem na mistyczne rytuały, ceremonie i wierzenia. Jest to zrozumiałe z psychologicznego punktu widzenia, ponieważ w czasach niepewności ludzie mają tendencję do szukania nieracjonalnych powodów, tajemniczych, mistycznych zjawisk, których nikt nie potrafi wyjaśnić. Według ekspertów Watykan, podejmując temat egzorcyzmów, próbuje podsycić dyskurs religijny i zatrzymać tych ludzi, którzy będą nadal żyć tą wiarą w obliczu kryzysu Kościoła katolickiego, a także powstrzymać początek ogólnej obojętności młodych ludzi na religię, grając na konserwatywnych i mistycznych tematach chrześcijańskich. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli uznaliście go za interesujący, nie zapomnijcie polubić, skomentować i zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. To wszystko na razie, więc do usłyszenia wkrótce. Cześć!